Dzień dobry, dzień dobry. Kolejne nagranie i kolejne opakowanie z Chin. Tym razem jest to taki zestaw wkrętaków, wkrętaków i bitów, tych malutkich bitów. Jakemy czy też Jakemy, seria Jackly Series. Cóż tu mamy? J M osiemdziesiąt jeden dwadzieścia siedem. Wersja jest tutaj jeszcze od, wykonanie z stali C R V. I już Wam pokazuję co i jak. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Tutaj do tej kamery będzie chyba dobrze. Opakowanie. Generalnie ja już mam kilka takich sprzętów z, z Chin, właśnie z tej firmy Jakemy, czy też firma, czy brand. I one są takie całkiem, całkiem naprawdę twarde, wielkie opakowania. E, bardzo dobrze e, posegregowane te bity czy sprzęty, które są tutaj w środku. Na pierwszy rzut oka od razu widać, że jest to podobne do tamtych opakowań wcześniejszych. Mamy tutaj pięćdziesiąt trzy elementy w opakowaniu. Mamy rączkę do bitów. Sama rączka tutaj ma taką sprężystą główkę do, do chwytania bitów. Zobaczymy, czy one się chwytają same gdzieś tutaj. Nie. Więc to nie tak. Patrzymy dalej. Tutaj mamy przedłużkę do bitów. I tutaj już są te nacięcia. Oj, to będzie fajne. To będzie fajne, ponieważ te nacięcia możemy sobie ten wkrętak robić dowolnej długości. Czyli mogę pracować takim maleństwem, albo w razie potrzeby wyciągnąć to i pracować dużo dłuższym wkrętakiem. Bardzo fajne, bardzo fajne. Dobra, zobaczmy, czy ma tutaj e, jakiś magnes. Chyba coś tam jest w środku. Tak, przyciąga, więc bity nie będą wypadać z końcówki i fajnie. Również zwróćcie uwagę na, na te takie uszczelki. Nie wiem, czy to będzie widać. Kiedy wyciągnę bit, w środku tu są żółte, tu są pomarańczowe takie gumki. I to jest bardzo dobry pomysł. Po pierwsze, zobaczcie, że te bity możecie tak jakby rozsunąć, więc wkładam palce Pozostałe bity dookoła się rozsuwają i wtedy możemy wyciąć, wyciągnąć to, co właśnie nas interesuje. Świetna sprawa. Jest trochę kluczy nasadkowych yy, i sporo innych bitów. Ha, to śmiesznie wygląda. Imbus to jest szóstka. Zobaczcie. Imbus jest dwa razy grubszy niż uchwyt, nie? Więc z tą segregacją tutaj wydaje mi się, że to będzie chyba najlepszy zestaw, jaki mam. Jest e, pinceta, też taka precyzyjna powiedzmy. I jest jeszcze przedłużka do bitów elastyczna. I to myślę, że też świetna sprawa, szczególnie właśnie do tych małych bitów, ponieważ, ponieważ ta przedłużka jest, zobaczcie, jak bardzo elastyczna. Spokojnie możecie wygiąć to nawet powyżej stu osiemdziesięciu stopni. Ten element z przodu się kręci, czy też jest, trzymamy tutaj ręką, a resztę możemy kręcić już za pomocą rękojeści. Elegancja Francja. Tutaj też będzie magnes. Tak jest, jest. Więc też chwyta i bardzo dobrze. Fajny zestaw, fajny zestaw. Link w opisie tradycyjnie. Nie pytajcie, gdzie to można znaleźć. Zawsze czytajcie opisy filmów, tam są informacje. Czyli taki zestaw pięćdziesiąt trzy w jednym zostaje u nas, a my widzimy się za kilka dni, nie? Filmów jest sporo. Na Domidrewno wrzucamy trzy razy w tygodniu. Na Testy T V wrzucam filmów coraz więcej. Wciśnijcie dzwoneczek, jeśli chcecie powiadomienia, wtedy nie przegapicie żadnego z, z naszych odcinków. Do zobaczenia już wkrótce. Na razie.